Nad Betlejem gwiazdka pulchna i odświętna już umyła w chmurach rączki i oczęta, żeby tam w żłobeczku malec jak okruszek spojrzał na nią pierwszy, jak na bratnią duszę. No a ten aniołek najładniejszy biegnie sam, w ubranku swym najbielszym biegnie w dół, rozchmurza ciemne chmury, nie chce już na święta patrzeć z góry. Anioły starsze, strasznie roztargnione, zakładają skrzydła ot na lewą stronę, patrzą na zegary, pada na nie trwoga, bardzo są spóźnione, a daleka droga. No a ten aniołek najładniejszy biegnie sam, w ubranku swym najbielszym biegnie w dół, rozchmurza ciemne chmury, nie chce już na święta patrzeć z góry. Zaczął wiatr szałaput w niebie wieść roznosi, że na ziemię z nieba wcale nikt nie prosił. I choć wie, że kłamie, oczy ma niewinne, mówiąc, że niegrzeszne grzechy wigilijne. No a ten aniołek najładniejszy biegnie sam, w ubranku swym najbielszym biegnie w dół, rozchmurza ciemne chmury, nie chce już na święta patrzeć z góry.
Jak mamy oczekiwać na święta Bożego Narodzenia? Trzeba czuwać. Co to znaczy czuwać? Pewna dziewczynka mówiła, że czuwać to nie spać.
Czuwać to uważać, pamiętać i czekać. Czuwa ten, kto pamięta, żeby rano i wieczorem odmówić pacierz. Kto czuwa, pamięta o mszy świętej w niedzielę, o lekcji religii. Kto czuwa, pamięta, żeby nie kłamać, nie trzaskać drzwiami, żeby w jego życiu nie było niczego niedobrego.
Kto czuwa, nie czeka tylko na świętego Mikołaja, ale na świętego Antoniego, który kluczyki odnajduje, na świętego Floriana, który od pożaru ratuje. Nie czeka tylko na prezenty, ale stara się, by mamusi i tatusiowi przynieść prezent od siebie. Przede wszystkim jednak czuwa ten, który czeka na spotkanie z Panem Jezusem.
Dzisiaj, dzieci, wam opowiem, jakim dziwnym to sposobem Jezus dla nas się narodził. Więc zaczynam, moi drodzy. Gdy rodzice się pobrali, jeszcze wspólnie nie mieszkali. I Maryja, wiem na pewno, cudem stała się brzemienną. Dziecię, które się poczęło, właśnie z Ducha jest Świętego. Syn niedługo się narodzi, który lud swój oswobodzi.
Wyszło raz rozporządzenie, aby tam, gdzie rzymskie ziemie, spis ludności przeprowadzić. I cóż było na to radzić? Każdy musiał się zapisać. Józef także o tym słyszał. Wyszedł zatem z Galilei, z Nazaretu do Judei. Przy tym z rodu był Dawida, więc w Betlejem się zatrzymał.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Gdy pasterzom
Powiedziano, że w Betlejem coś się stało, to natychmiast tam przybyli i Maryję zobaczyli. Był też Józef. Przy nich w żłobie małe dziecię spało sobie. Kiedy tylko je ujrzeli, to z przejęciem powiedzieli o spotkaniu z aniołami i co im opowiadali.
Chyba nam nie uwierzycie, to dzieciątko to Zbawiciel.
Widzimy go najczęściej śpiącego w żłobku, ale kiedy śpiewamy, nie bardzo wyobrażamy sobie, żeby mógł spać. Skoro chłopcy hałasowali na instrumentach, trzej królowie pakowali się za jednym zamachem do małego mieszkania, a aniołowie?
Nie miały aniołki choinki na święta, o choince dla nich nikt tam nie pamięta. Popatrzyły się na siebie, wywierciły dziurę w niebie. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Złapały za czubek największą choinkę, przywiązały do niej bardzo długą linkę i wciągnęły ją na górę przez tę dziurę w niebie dziurę. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Stanęła choinka w samym środku nieba, orzekły aniołki, że ją ubrać trzeba. Więc wskoczyły przez tę dziurę po orzechy do wiewiórek. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Chciały pozapalać świeczki choinkowe, święty Florian strażak złapał się za głowę. Matko Boża, Matko Boża, chcą mi w niebie zrobić pożar. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho.
Dawno temu trzej królowie, ponoć nawet i magowie, przyszli do Jerozolimy, do Heroda w odwiedziny i mówili mu:
Herodzie, gdzieś podobno w tym narodzie król narodził się wspaniały, chętnie byśmy go poznali. Widzieliśmy gwiazdę jego, przybyliśmy więc do niego.
Herod nie był na to gotów. Dostał zaraz zimnych potów i przestraszył się ogromnie. Wezwał królów więc ponownie i powiedział:
Wszyscy zgodnie na Betlejem pokazali. Chcę, byście się tam udali. Wypytujcie o te dziecię, ale kiedy je znajdziecie, dajcie znać, bo wtedy ja mu może także pokłon złożę.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje i Józef stary, i Józef stary, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
To Betlejem blisko było, a tam cudnie się złożyło, że ta gwiazda zajaśniała i im miejsce pokazała, gdzie dzieciątko przebywało razem z tatą oraz mamą. Klęcząc hołd mu w mig złożyli i szkatuły otworzyli.
Królu, który przywiozłeś złoto dla Jezusa i Najświętszej Matki, gdy mojej mamusi zabraknie na wydatki. O betlejemski królu mój, z pieniądzem zawsze przy nas stój. O co mamy się do niego modlić? O pieniądze.
Królu, królu żywicą pachnący, przed Bogiem leżący plackiem, niech płoną jak lipiec gorący.
O co mamy się do niego modlić?
O to, żeby nasze serce było jak kadzidło z miłości dla Pana Jezusa.
Królu, który przywiozłeś mirrę, lecznicze drogie zioła, spraw, żeby nie było anginy, grypy, kaszlu, chrypki, żeby tatuś był mocny jak wieloryb, my z mamusią jak zdrowe rybki. Strzeż gardła, ucha, brzucha mojego, broń od lekarstwa paskudnego, bez termometru przy mnie stój, sywic na łyżwy królu mój.
Módlmy się do Niego o zdrowie.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru płat po śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, zwykły dzień, dziś nam rok go składa w Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie, noc Wigilia zapadnie się.
Jak wygląda chwila dzielenia się opłatkiem? Trudno to wszystko opowiedzieć. Nikt nie siedzi, nawet dziadek staje na baczność jak przed generałem. Mamusia bierze z talerzyka opłatek, łamie i rozdaje. Boże kochany, co się dzieje? Co się zaczyna wyprawiać? Tak jakby gwiazda najdalsza przyleciała i stanęła w lufciku jak oswojony ptak.
Ciocia, która stale gniewała się na wujka i trzaskała przed nim drzwiami jak źrebak kopytami, bierze go w ramiona i całuje w policzek.
Narzeczony miał powiedzieć kocham, ale zaczął się jąkać i krzyczeć ze wzruszenia. Ko, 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 jakby chciał jajko znieść.
Ktoś spojrzy komuś w niebieskie oczy, ktoś szepce komuś do ucha. Już nie będę gubił rękawiczek. Mamusia już nic nie mówi, tylko myśli. Ten będzie inżynierem, tamta lekarką, a ja niech tylko dobrą zostanę. Wszyscy płaczą i są szczęśliwi. I wszyscy, którzy szukali bardzo wysokiej gwiazdy na najwyższym niebie, nawet nie spostrzegli, że w świętym wzruszeniu spotkali się z łaską Pana Jezusa przy zwykłym stole, na którym tyle razy mamusia stawia zupę pomidorową.
Święta Bożego Narodzenia są po to, żeby się nauczyć miłości do swoich najbliższych.
Kiedy jest duża rodzina, to jest kogo kochać. I ciocię piątą, i siódmą. Nawet tak okropną, którą kochać trudno. Są dwie rodziny. Święta rodzina z Panem Jezusem, Matką Bożą i świętym Józefem. I nasza rodzina z mamusią, tatusiem, babcią. Te rodziny mogą się odwiedzać. Kiedy przychodzimy do kościoła popatrzeć na stajenkę, są tam Matka Boża i Jezus i Józef. Cała rodzina, do której przychodzimy z wizytą.
Boże Narodzenie to święta dobrych życzeń.
Życzę, to znaczy chciałabym dla ciebie. Chciałabym, żebyś wyzdrowiał, jeżeli chorujesz, żebyś nie zachorował, jeżeli jesteś zdrowy. Życzę ci szczęścia, to znaczy chciałabym, żebyś się cieszył, że jest piękny dzień, że świeci słońce, że jest choinka, że śpiewamy kolędy. Chciałabym, żebyś się cieszył małym i dużym prezentem.
Życzę ci pomyślności. To znaczy chciałabym, żeby wszystko było tak, jak sobie Pan Bóg wymyślił, a Pan Bóg już wie, co wybrać.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Wesołych świąt!